Słów kilka o serniku. Dzisiaj przyszedł czas na przedstawienie mojego choma. Oto sernik, mój mały i gruby pożeracz pieniędzy. Chomik ma rok i kilka dni, zaadaptowałam go dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Ciągle pamiętam tą datę. Kilka miesięcy czytałam i przygotowywałam się do przygarnięcia chomika, który oryginalnie miał być patyczakiem. Początki mojej przygody z chomikami były naprawdę zawiłe, bo chciałam kupić chomikowi pełno wapn, kolb i malutką klatkę oczywiście, ale na szczęście się doedukowałam. Jak wtedy myślałam, moi rodzice nie lubią chomików i nie będą chcieli mieć w ogóle żadnych gryzoni. A jednak. I teraz wró-, wróćmy do tematu chomiczka. Ostatecznie chomik, e, żyje w klatce siedemdziesiąt na czterdzieści, ma dużo ściółki, około dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia do trzydziestu nawet w niektórych miejscach. No i dostaje Future Paradise, ma dużo ziół, kołowrotek dwadzieścia centymetrów. Zresztą możecie te warunki zobaczyć na moich innych filmach. Jest on hybrydą Ouma Allora Safir. Ma czarne oczka i różowe łapki. Jego ząbki są pomarańczowe i odpowiedniej długości. Pamiętajcie, że pomarańczowe zęby u chomika to oznak tego, że chomik ma wystarczająco dużo swoich witamin. Chomik jest naprawdę duży. Waży około siedemdziesiąt gramów i ma dwanaście centymetrów długości, a i tak jest na odchudzaniu. Jego imię to Sernik, ale również nosi imiona Dziulek, Bobiszon, Kula, Srajda, Dziurek przez R i wiele innych. Jego stosunek do innych chomików jest nieznany i nie będzie nigdy poznany, ponieważ chomiki to samotniki. Jest bardzo aktywnym chomikiem, nie potrafi dłużej usiedzieć w miejscu. Często bawimy się w chomik mnie gryzie. Czyli sernik atakuje mój palec, leciutko gryząc. Zawsze po zabawie sernik zasypia, kiedy go głaszczę i czasem mnie liże nawet. Bardzo rzadko gryzie tak na serio, do krwi. Zdarzyło mu to się może z trzy razy. Jest przyjaznym chomikiem. Ostatnio chyba przez starzenie zaczął na mnie spać, ale nie na dłużej niż dwadzieścia minut. Lubi wybiegi, ale dłuższe przesiadywania na wybiegu nie są dla niego i zaczyna się mocno denerwować wtedy, bo brakuje mu kopania w ściółce, spania w sianie. A kopać naprawdę uwielbia i ma całą klatkę przype-, przekopaną, przepełnioną tunelami.
W sianku śpi, a wczoraj nakryłam go, jak gryzł je sobie. Jego ulubionym jedzonkiem jest ogórek, papryka, stynki i słonecznik. Prawie zawsze ma poliki pełne jedzenia albo chomikuje je sobie dosłownie obok miski z jedzeniem. Sernik to chomik. Łowny, raz złapał i zjadł pająka. Luz, pająki nie są trujące dla chomika. Jego ulubioną kryjówką jest kartonowe opakowanie po kubku wypełnione sianem. Ale i tak woli spać w sianie pod pięterkiem. Jak żul prawie. Jego ulubioną zabawką jest sztanga. Skacze przez nią i rzuca nią. Dosłownie bierze w pyszczek i rzuca. Już raz był leczony przez nakłucie oczka, prawdopodobnie jego kochanym siankiem. Jednak teraz już jest zdrowy. Raz na dwa tygodnie musi mieć obcinane pazurki, ale dobrze sobie daje radę. I jest spokojny. To chyba tyle. Żegnamy się z serniczkiem i zapraszamy do moich innych filmów, które już mają więcej treści edukacyjnej. Dziękuję za oglądanie, no i cześć!
She moves her feet across the boardwalk. She keeps her sunset right with movement in her eyes. She knows she gets away with murder.